Cześć Słońca, witam Was wszystkich bardzo pięknie i bardzo serdecznie. Kochani, tyle co wbiegłam do domu. Słuchajcie, po bardzo ciężkiej pracy, zawodowej oczywiście. Bieganinie, moi drodzy, dzisiaj po prostu pomiędzy pacjentami, a jednocześnie, moi drodzy, gdzieś tam jeszcze po mieście, robiąc szybkie zakupy, żeby do Was przybiec. No i żebyśmy mogli, kochani, dzisiaj, koniecznie dzisiaj zrobić sobie czytanko, które miało miejsce, znaczy z tytułu nowiu, przepraszam, z tytułu nowiu, które miało miejsce, moi drodzy, 17 oczywiście lipca, żeby sprawdzić, co nów księżyca w znaku raku będzie chciał wnieść do każdego znaku zodiaku. I moi drodzy, karty mam w ręku, karty są, kochani, przetasowane już. No i teraz będziemy sobie pomalusieńku, moi drodzy, teraz wykładać karty dla każdego znaku, żeby zobaczyć, co ten nów, który właśnie 17, kochani, był, będzie do naszego życia chciał wnosić. I spytajmy po kolei, co ten nów w raku będzie chciał wnieść do życia baranka. Do życia baranka, moi drodzy, coś zupełnie nowego. Pojawia się tutaj szansa na nowy początek i teraz oczywiście nie wiem, karty są kielichowe, oczywiście emocjonujący nowy początek, to mogą być nowe związki, nowe relacje, nowi faceci, słuchajcie, nowe laski, jak najbardziej tak. Możemy tutaj całkowicie w coś nowego wchodzić albo dawać szansę na to, aby coś tutaj faktycznie mogło zaistnieć. Bo załóżmy, spotykacie się z kimś, jesteście z kimś i tak jakby, no, <laughs> czujemy do siebie bardzo dużo, ale nie rozwijamy tej relacji. No to więc w przypadku takich, słuchajcie, baranów pojawia się tutaj, kochani, jakby możliwość, że być może, kochani, ta szansa się stworzy, albo wy sami stwierdzicie, chcę tą szansę wykorzystać i rozpocząć coś nowego, załóżmy z jakąś osobą, z którą się spotykam. Alternatywnie, moi drodzy, jeżeli wy już jesteście w stałych relacjach, no to szykują się tutaj jakieś nowe, emocjonujące początki. Kochani, nie wiem, coś, co może sprawić, że będziecie szczęśliwi i radośni. To mam na myśli. Więc może się na przykład otworzyć możliwość na zakup czegoś, może się stworzyć na przykład możliwość na to, żebyście mogli tutaj coś poczynić, wspólnie porobić, moi drodzy, i to będzie poniekąd cieszyło Was bardzo mocno, więc tutaj gdzieś te emocje będą, kochani, bardzo mocno podwyższone. Szanse na nowe początki, które sprawią, że baranki będą szczęśliwe. Otwiera się coś. Oczywiście, moi drodzy, pamiętajmy o jednej rzeczy. To, czy wy z tego skorzystacie, czy nie, to jest już wasza wola, bo to jest szansa. Masz szansę być szczęśliwy. Czy z tego skorzystasz? I to jest pytanie do barana. Dobrze, przejdźmy teraz do byka. Co nów w znaku raka, mający miejsce 17 lipca, będzie wnosił dla zodiakalnych byków?
Ok, byczki, co dla Was? Słuchajcie, ktoś do czegoś dorasta, ale teraz pytanie, czy to Wy dorastacie? Czy to jest sytuacja, która powoduje, że ktoś w Waszym otoczeniu dorasta? To może być też sytuacja, w której oboje, moi drodzy, teraz jakby jesteście do czegoś gotowi i jedno za drugim wypatruje, czeka, nie może się doczekać. Załóżmy tego, aby być razem, stworzyć coś razem, zaplanować coś razem, spotkać się razem. Słuchajcie, no pamiętajmy, że to nie jest taka typowa dniówka, taka wiecie, że a dobra, no tam czekam za wiadomością. To jest coś zupełnie innego, to jest taki bardziej, wiecie, nowie pełnie, one mają być takie troszeczkę na szerszą skalę, tak? Nie takie tam, wiecie, takie lightowe, wiem o co chodzi. Więc ta karta bardzo mocno tutaj pokazuje klimat, cicho. <laughs> Ta karta bardzo mocno, kochani, pokazuje klimat, w którym ktoś do czegoś dorósł, ktoś już wypatruje tej drugiej strony, albo ktoś zastanawia się nad jakąś fajną przyszłością wspólną razem i jakby jest do tego gotowy, tak jakby tego chciał. I teraz pytanie, kto? Czy to bardziej byk, który był do tej pory niezdecydowany, to gdzieś albo czekał, czekał, on był zdecydowany, ale czekał za tą drugą stroną, no to teraz może zobaczyć pewne im takie, wiecie, czyny ze strony tej drugiej osoby, która jest coraz bliżej tego naszego byka i jakby coraz bardziej jest gotowa na to, żeby się połączyć, żeby wspólnie coś stworzyć. Więc kochani, coś dobrego dla Was idzie pod kątem takim, że chyba będzie można rozpocząć zupełnie nowy etap w życiu, do czego Wy jesteście gotowe, jak i druga strona. Więc bardzo fajnie. Ci z Was, którzy tutaj, nie wiem, chcieliby cokolwiek usłyszeć pod kątem zawodowym, finansowym i tak dalej, i tak dalej, czyli taka sfera pracy, to słuchajcie, jakieś nowe możliwości pojawiają się również, tak? I gdzieś Wy tutaj w dużej mierze te nowe możliwości będziecie przyjmowali do siebie. A dobra, co zmierza do bliźniąt? Co zmierza do bliźniąt tytułem Nowiu w znaku raka? Bliźnięta. O, czekajcie, jedna karta się już tutaj nam sama odwróciła. Słuchajcie, karta bramy, karta przejścia, co niektórzy domykają cykle karmiczne, to tak od razu powiem. A pozostali, moi drodzy, zostawiają coś negatywnego za sobą, już nie wracają do tego tematu i brną, moi drodzy, pięknie do przodu z czymś. Przeprowadzki, słuchajcie, nowe plany, budowy domów, kupna mieszkań oczywiście, słuchajcie, jakieś wspólne plany razem, zapomnienie o jakichś niesnaskach, o jakichś sytuacjach, słuchajcie, naprawdę, gdzie mogliście być bliźnięta czymś mocno wyczerpane. Na chwilę obecną otwiera się przed Wami nowa możliwość, brama tak zwana, moi drodzy, gdzie Wy tutaj, zostawiając to wszystko za sobą, odważnie, nie wiedząc, co Was jeszcze czeka, ale ruszacie z czymś, moi drodzy, do przodu. Tak jak powiedziałam, wyjazdy, przeprowadzki, budowy, inwestycje z tej grupy osób, tutaj bliźniąt, która chciałaby coś usłyszeć, tak jak najbardziej będą te możliwości przed Wami otworem, kochani, stały.
A Wy z tego, co widzę, będziecie z tego korzystać. Cała pozostała grupa zostawia coś w tyle, już do tego nie wraca i odważnie rusza do przodu sama albo z kimś, bo tutaj też jest więcej osób. Jak najbardziej może takie coś się tutaj nam pokazać. No i sprawdzamy raczka. <laughs> Co nów w Waszym znaku raki chce Wam przynieść? Co do raczków idzie po nowiu w raku. Raki. Ups, jeszcze nie, nie odwróciły się, nie odwróciły się. Co nów w znaku raka przyniesie zodiakalnym rakom? Spełnienie życzeń, spełnienie marzeń, moi drodzy. Taki klimat się tutaj pokazuje, bardzo mocny. Radość, szczęście też jak najbardziej, ale w dużej mierze, jeżeli coś planowałyście, czegoś chciałyście, dosyć długo, kochani, manifestowałyście być może jakieś swoje własne marzenia, a tak jak ostatnio to robiła, Boże, chyba, <laughs> nie pamiętam, Hanna, słuchajcie, 1682 czy coś, tutaj od nas z Magicznej. A to, moi drodzy, takie rzeczy mogą się tutaj nam pięknie manifestować, mogą się spełniać, może to, kochani, dążyć do tego, że będziecie z czegoś przeolbrzymio zadowolone. No więc moje drogie raki, żyć nie umierać, tak? No bo skoro spełniają nam się życzenia, spełniają się marzenia, coś, kochani, idzie zgodnie z planem, coś idzie zgodnie z tym, tak jak wyście sobie tego życzyły czy chciały. Przychodzą do nas, kochani, jakieś nowe perspektywy, które sprawiają, że Wam się chce żyć, że energia Wam, kochani, wzrasta, że czujecie, że tylko sielanka i właściwie to tylko można tutaj świętować. No to, moi drodzy, no tutaj nie ma co dodatkowego dodawać. Coś, czego chciałyście, ma szansę teraz po nowiu Księżyca, kochani, się spełnić. Co zmierza do lwa po nowiu Księżyca w znaku raka? Co zmierza do lwa po nowiu Księżyca w znaku raka? Co zmierza do lwa po nowiu Księżyca w znaku raka? No zaraz zobaczymy lwiątka, co też u Was. U Was, kochani, no teraz wiecie co, czujecie się chyba na siłach, żeby wziąć sprawy w swoje ręce. Tak to widzę. I mało tego, jak weźmiecie sprawy w swoje ręce, a czuję, że większość z Was może się tak poczuwać. Jestem silny, jestem silna, jestem mocny, jestem mocna, biorę się za siebie, oczaruję wszystkich, wszyscy padną na kolana i czuję, że mam potencjał, czuję, że mam energię do tego, żeby to zrobić, tak? Czuję się, wiecie, o co mi chodzi, taka dowartościowana w pewien sposób, czy też dowartościowany, żeby pokazać tak naprawdę, na co mnie stać. I powiem Wam, moi drodzy, że z takim poczuciem, które tutaj do Was może przyjść, z taką siłą, z taką charyzmą, co do kwestii tego, żeby czuć się pewnie w jakimś temacie i zabrać się, kochani, za coś, to powiem Wam, że jak się za to zabierzecie i będziecie mieć w sobie taki potencjał, to osoby, czy też to, co chcecie osiągnąć, nazwę to może tak, bo oczywiście jedni będą chcieli oczarować Zenka czy Kaśkę, a jeszcze inni na przykład będą chcieli zabrać się za siebie i na przykład stworzyć coś na większą skalę, tak na przykład coś w pracy, coś na przykład we własnej działalności.
nie wiem, w samokształceniu się, w pójściu na przykład w inwestycje jakieś na przykład, to moi drodzy, to o co Wy tutaj będziecie, że tak powiem, walczyć, czy też brać sprawę w swoje ręce, drogie lwy, ma szansę się ziścić. Także słuchajcie, tłumy padną na kolana, no ale warunek jest taki, żebyście dostrzegli w sobie ten potencjał i sytuację, w której Wy możecie wykreować sobie wszystko tak, drogie lwy, jak chcecie. Więc idzie taki impet, energia, działalność, moi drodzy, kreacja i przede wszystkim oczarowanie kogoś Wami. No i teraz, kochani, lecimy z panienką. Panna. Co nów w znaku raka przyniesie pannie? Panienki, panienki. Co wniesie nów w znaku raka w Wasze życie? Co nów w znaku raka? Poczekajcie, poczekajcie, macie fajną kartę. Ja Wam powiem tak, mogłabym ją olać i wyciągnąć Wam inną, ale nie. Rzucę się pod to biurko, bo moi drodzy, karta jest zajebista. Poczekajcie. No i jestem, moi drodzy, wyłowiłam Wam tą kartę. Słuchajcie, kartę macie bardzo piękną. Zacznę, słuchajcie, od tego, co ta karta tak naprawdę znaczy, a powiem Wam potem dodatkowo jeszcze przekazy, które tutaj idą, bo no umówmy się, nie każdy się będzie zaręczał, tak? Nie każdy będzie, słuchajcie, się tutaj chciał, no dobra, zaręczać, oświadczać, tak? Czy też tudzież zakładać, słuchajcie, sakramentalnego tak, jakichś dokumentów, słuchajcie, małżeńskich podpisywać, ale w gruncie rzeczy, jeżeli ktoś z Was czeka, aż Zenek, czy też, kurczę, nie wiem, Kasia powie sakramentalne tak, albo się oświadczy, przyjdzie, klęknie na kolano, będzie chciał z Wami konkretnie, moi drodzy, tutaj dzierżyć dalej, słuchajcie, życie, iść przez to życie, tak, to mam na myśli. Gdzieś tutaj, czy ma poważne plany z Wami związane? Tak, tak, ma poważne plany i, kochani, Wasze związki, Wasze relacje mają szansę na rozwój, mają szansę na to, żeby były bardzo poważnymi relacjami. Ktoś tutaj myśli o zamieszkaniu wspólnym, o oświadczynach, zaręczynach, jak już powiedziałam. I jednocześnie, moi drodzy, będzie jakiś naprawdę duży powód do radości, bo to są bardzo dobre kontakty z ludźmi, kochani. Jakaś sytuacja, w której mocno coś Was może tutaj ucieszyć. Możecie, kochani, coś zrobić dla własnego domu, mieszkania, tak? Bo to jest ognisko domowe, my tutaj coś chcemy upiększyć, coś chcemy zrobić, nie wiem, chcemy odwalić, kochani, jakieś inwestycje, remonty i tak dalej, i tak dalej. My mamy jakieś plany życiowe, ogólne, które dla panny będą się spełniały. Będziecie, kochane, miały powód do radości, do świętowania, do tańczenia wręcz, do weselenia się z jakiegoś powodu. A słuchajcie, nie, no mega karty, tyle jaż tyle, więc mam nadzieję, drogie, no i tutaj jeszcze nowa pasja, ogień, słuchajcie, tralala, w ogóle nie ma o czym gadać. Jest bardzo dobrze. Przechodzimy, kochani, do dolnego rzędu, czyli teraz do wagi. Co nów księżyca w znaku raka będzie wnosił do znaku zodiaku waga. Jeszcze raz.
Co będzie chciał... Kochani, u Was coś się definitywnie będzie kończyć, czyli jakiś etap, ale słuchajcie, nie czytamy tej karty źle, bo pamiętamy, kochani, że to jest tak, że w Waszym życiu musi coś się transformować, musi się, kochani, coś zmieniać, musi iść ku lepszemu, bo słuchajcie, karty generalnie, nawet jeżeli są jakieś katastroficzne, to Wam się może wydawać, o Boże, jaka tragedia, ja tak nie chciałam i co teraz, co teraz. Oczywiście, kochani, ale czasami musi coś pierdyknąć, kochani, musi coś gruchnąć, musi się coś zakończyć. Bo Wam się wydaje, że to już jest, nie wiem, cały świat do góry nogami Wam się wywraca, że to już jest po prostu tragedia roku. Tymczasem nie przyjdzie coś pięknego i zajebistego, wiecie o co mi chodzi, póki wy tkwicie w czymś, co już dawno trzeba zakończyć. I moi drodzy, no przychodzi jakieś zakończenie, tak? Definitywne zakończenie, jakiś krach, jakaś sytuacja, że tutaj już nie będzie dalszego rozwoju czegoś. Ale jednocześnie, moi drodzy, ta śmierć przynosi głęboką transformację waszego życia. Czyli waga może definitywnie, zresztą słuchajcie, arkan wielki, to już w ogóle nie ma to tamto. U wag następuje transformacja waszego życia. Zmieni się coś naprawdę kolosalnie. Pewne rzeczy, które muszą się już zakończyć, które naprawdę są bezowocne, które są nierozwojowe, z których już nic nie da się, kochani, wyłuskać, będą ulegały zakończeniu. Czyli słuchajcie, no idzie sytuacja, czas to coś skończyć i jednocześnie sprawić, żeby waga była szczęśliwa, żeby waga nie stała w miejscu, żeby waga nie była taka uśmiercona za życia. Wiecie, o co mi chodzi? Przychodzi moment transformacji. Więc drogie wagi, bardzo do... A na spodzie po przetasowaniu macie jeszcze diabła, a więc wiecie co? Odchodzi to, co toksyczne, to, co nierozwojowe, to jakieś wasze wszelkie lęki i jeszcze potem karta świat. Boże, ale macie, słuchajcie, same arkana wielkie. Słuchajcie, coś z przytupem idzie. Więc kończy się coś, co być może, kochani, sprawiało Wam strachy, lęki, bałyście się czegoś, coś było toksyczne, coś było dla Was klatką, więzieniem, manipulacją, sytuacją nierozwojową całkowicie i otwiera się przed Wami możliwość, moi drodzy, bo karta świat z spodu pokazuje, że otwiera się przed Wami nowa możliwość pójścia dalej, ale przy jednoczesnym domknięciu starych drzwi, łącznie z definitywnym domknięciem starych drzwi. Nie wiem, kochani, czy to zrobi waga, czy coś się wydarzy w jej otoczeniu, czy to zrobi ktoś, tak, umówmy się, ale bynajmniej waga ma się spodziewać zakończenia czegoś, definitywnego zakończenia czegoś, czegoś, co ją ograniczało, czegoś, co było toksyczne, czegoś, co sprawiało, że waga zamiast cieszyć się życiem, to płakała, bała się i wszystko inne. I tymczasem coś będzie się transformować, będzie się coś zmieniało, drogie wagi. No także ja tu trzymam kciuki. Dobrze, a co idzie do Skorpiona po nowiu Księżyca w znaku raka? Skorpion. Co idzie do Skorpiona? Co idzie do Skorpiona? Co idzie do Skorpiona?
Słuchajcie, decyzje, wybory, nie wiem czego się tyczące, moi drodzy, to może być jakaś sytuacja dotycząca, oczywiście, bo mam monety, no to więc o Jezu, no mogą to być sprawy zawodowe, czy zmienić pracę, czy w niej zostać, czy pomyśleć o czymś innym, czy ewentualnie nie. No nie wiem, co to może być, tak? Ale bynajmniej, kochani, macie dwie możliwości w garściach i przyjdzie Wam podjąć jakąś decyzję. Patrząc na kartę spodnią, widzę, że możecie trochę to zrobić z takim poczuciem żalu, smutku, albo, no tak, z poczuciem żalu i smutku, bo ciężko Wam będzie zrobić taki ruch. Nie będziecie pewne i przekonane co do kwestii tego, że taka decyzja, a nie inna musi zapaść, ale musi. Skorpiony musi. Co by tutaj nie było, rozważacie pewne dwie kwestie. I ta decyzyjność teraz, w tym momencie będzie od Was wymagana. Więc tak jakby ten nów w znaku raka przyniósł Wam taki klimat, w którym stary, albo stara oczywiście, no fajnie, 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 fajnie się bawisz i tak dalej, i tak dalej, ale tymczasem, moja droga czy mój drogi, czas wreszcie w jakiejś sprawie podjąć decyzję. Albo tak się układają jakieś rzeczy w Waszym życiu, że trzeba będzie teraz, powiedziałabym w takim stanie, <laughs> nie chcę powiedzieć sielanki, ale w takim stanie, w którym nic nie trzeba było póki co robić, to tymczasem trzeba będzie popodejmować jakieś decyzje. Ok, przechodzimy sobie do Strzelca. Co nów w znaku raka przyniesie Wam? Zaraz zobaczę, co jest na spodzie. Kochani, macie wieżę. Coś pierdolnie, ale tak konkretnie. Albo wy same coś walniecie, albo gdzieś wokół coś, kochani, gruchnie, trachnie, albo po prostu coś, co już dawno powinno polecieć w piach. I macie cesarzową. Kurczę, wy też macie arkana wielkie. Jeszcze zobaczę, co jest dalej. No i mamy tutaj już potem działanie. Waga miała 3 arkana wielkie, wy macie 2, ale kochani, to są jakieś ostre, konkretne decyzje o... Teraz ja nie wiem, czy to wy będziecie, czy ta cesarzowa ze spodu talii pokazuje tutaj was, czy to jest jakaś sytuacja, że musi coś pierdyknąć, żeby strzelec mógł się rozwijać, rozkwitać, cieszyć się życiem. Może kwestia tej wieży to jest coś na pewno, co od jakiegoś czasu było, stało, było wiecie, nie do ruszenia, budowane było od iluś tam lat. Ale wy doskonale wiecie, że kochani, to są złe fundamenty, że tutaj wy jesteście więźniami tej wieży. Ja mam takie wrażenie, kochani, bo tutaj to tak trochę gdzieś wygląda jakby Wiecie co, jakby, no tak jakby byście przykładowo wiedzieli o tym, że to nie jest dla Was fajne miejsce, ale jednocześnie trzymałyście się tego kurczowo póki co, ale wiecie o tym, że to nie jest dla Was rozwojowe. Powiedziałabym w ten sposób. I ta wieża poleci, kochani, po nowiu księżyca. Nie wiem kiedy, nie wiem, czy to będzie dzisiaj, czy za tydzień, czy tam kiedy, ale pokazuje się, że musicie się szykować na tą zmianę. Słuchajcie, to może przyjść znienacka i dodam tutaj, że możecie zrobić to Wy sami, może to zrobić ktoś, ale w tej talii, tej pięknej słowiańskiej talii, kochani, pokazuje się to tak jakby, słuchajcie, los już miał w tym pomóc. Bo on tak, wiecie co, patrzy, no nie wiem kto tam, nazwijcie sobie to Bogiem, nazwijcie sobie to, nie wiem, kimś tam innym, a przeznaczeniem, losem, kimkolwiek. I on tak na to wszystko patrzy i mówi sobie tak, ja pierdzielę, no ten strzelec to po prostu, ja nie wiem, jak ja tej wieży nie rozwalę, to ten strzelec w tej wieży po prostu, no po prostu umrze. Nie wyjdzie, nie wyściubi nosa, będzie siedział w tych pomrocznościach i nie będzie szczęśliwy. I powiem Wam, że tutaj to tak trochę wygląda, jakby faktycznie jakiś, słuchajcie, jakiś los miał w tym pomóc. Pomóc Wam z tej wieży się uwolnić. Zakończyć jakiś etap w Waszym życiu. Coś, co stałego było, no może się, kochani, rozwalić, ale od razu mówię, nie po to, żeby było źle, tylko po to, żebyście Wy, gdzie ta cesarzowa? Po to, żebyście Wy mogli rozkwitać, po to, żebyście Wy, kochani, czuły się kwitnąco, tak? Czy też kwitnący. Żebyście mogli coś rozwijać w swoim życiu, żebyście poczuły, że siedzenie we wieży, w której siedzicie, nie ma najmniejszego sensu, bo życie przecieknie Wam przez palce i nic z tego życia nie będziecie mieć. Więc, no, drogie strzelce, karty z przytupem, no, podobnie zresztą jak i u tej wagi, u wagi jest śmierć. Ale spodziewajcie się, kochani, jakiejś kolosalnej zmiany, jakiegoś runięcia czegoś, moi drodzy, i chęci, powiedziałabym, rozwoju. To idzie wszystko ku waszemu dobru. Jeszcze raz to podkreślam, to nie jest sytuacja dramatyczna, tylko sami zobaczycie, że jak wyzwolicie się z czegoś, to poczujecie, że teraz dopiero chwytacie oddech, że dopiero teraz możecie rozkwitać, rozwijać się, czuć się spełnione. Karta cesarzowej może też wskazywać na to, że to Wy dorastacie w końcu do czegoś, albo Wy po tej wieży poczujecie się mocniejsi. Więc no takie karty, tak? Taki mamy klimat, słuchajcie. Takie mamy rozdanie. Przechodzimy do koziorożca. Koziorożec, koziorożec. Co po nowiu w znaku raka idzie do Was? Co po nowiu w znaku raka idzie do zodiakalnych koziorożców? Koziorożec. Co idzie do koziorożca? Pięknie, ja już tutaj nic nie mówię. Macie słońce.
Radość, spełnienie, zadowolenie, pomyślność, uśmiech, słuchajcie, powody do radości, olśnienia umysłów, <clears throat> jakieś powiedzmy pewne rzeczy, które były utajone, były w tajemnicy, były w sekretach, nie było pewne co dalej, no to teraz już będzie pewne, to już teraz się powyjaśnia, już teraz, słuchajcie, puzzle się poukładają, już teraz koziorożec będzie wszystko wiedział albo się dowie, tak, albo się dowie. Jeżeli koziorożec czekał za jakimś wyjaśnieniem sprawy, za jakąś decyzją jakiejś osoby, która do tej pory stała w miejscu i nie wiedziała, czego chce, no to teraz sytuacja się wyjaśni. I będziecie już wiedzieć, czego ta druga strona chce, jak sprawy się potoczą, tak, i tak dalej, i tak dalej. Bynajmniej przychodzi pomyślność. Koziorożce, co by to nie było, no karta Słońca zawsze to jest najlepsza karta w tarocie, kochani, no nie ma lepszej. I ona po prostu gdzieś pokazuje, że wszystko będzie pięknie. Pięknie będzie, koziorożce. Także ja Wam tego oczywiście też z całego serca, kochani, życzę. Wszelkiego rodzaju spory, kłótnie, jeżeli ktoś gdzieś ma jakieś niesnaski, spory, kłótnie, jakieś, słuchajcie, szarpanie się z emocjami i tak dalej, i tak dalej, to również ulegnie uzdrowieniu, słuchajcie, spłyceniu, pogodzicie się, będzie szczęśliwie i będzie również radośnie. Dobra, no to przechodzimy do wodnika. Co zmierza do wodnika, jeżeli chodzi o nów księżyca w znaku raka? Czego może spodziewać się wodnik po tym nowiu w znaku raka? Wodnik, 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 wodnik. Jeżeli chodzi o wodnika, słuchajcie, jakaś sytuacja szansy na poprawę jakości życia finansowo-zawodowego, bo mamy tutaj, słuchajcie, nowe plany, nowe inwestycje, mamy na coś kasę, coś tutaj pomyślnie zadziewa się w sferze zawodowo-finansowej. Co by to nie było, jeżeli ktoś czeka za propozycją pracy, dostanie ją. Jeżeli ktoś czeka za przedłużeniem umowy, dostanie ją. Jeżeli kurczę, ktoś gdzieś chce kasę zainwestować, coś kupić i tak dalej, pojawią się zajebiste możliwości, z których wodnik powinien jak najbardziej skorzystać. Jeżeli czekacie za jakimiś pieniędzmi, przychodzą. Jeżeli kurczę gdzieś, kochani, no nie wiem, no dobra, co by nie było. Sfera zawodowo-finansowa, moi drodzy, perfekt. Tutaj coś zaczyna się bardzo fajnego dla Was zadziewać. W sferze oczywiście, słuchajcie, miłosnej, relacyjnej pojawiają się poważne plany co do Waszej relacji, czyli na przykład, słuchaj, może coś razem kupimy, może razem zamieszkamy, mam w ogóle poważne plany wobec Ciebie, może się ochajtamy, może to, może tamto. Bo to jest taka sytuacja, która ma sprawić, że wodnika życie będzie teraz jakościowo lepsze, będzie poważniejsze, będzie bardziej dostatnie, będzie z możliwością taką, że teraz wodnik może coś zrobić, coś poczynić, bo tutaj ta poważna szansa od losu przychodzi, moi drodzy, do Was. Spód, może to się tyczyć wspólnego czegoś razem z kimś, bo mamy kartę, kochani, współpracy, budowanie czegoś, rozwijanie czegoś. No i sprawdźmy jeszcze rybę.
Ale mamy piękny czas. Wyrobiliśmy się w pięknym czasie. Jeszcze zdążę się, kochani, z lekka zrelaksować i jeszcze rzucić karty paru osobom. Ok, rybki, rybki, rybki. Co do Was idzie po nowiu księżyca w znaku raka? Czego mogą spodziewać się ryby po tym nowiu? Ryby mogą się spodziewać, kochani, budowania czegoś, współpracy z kimś, rozwijania czegoś wspólnie razem. Więc moi drodzy, jeżeli tutaj gdzieś czekałyście bardzo długo za tym, żeby coś razem wspólnie budować, tworzyć, robić, iść do przodu, słuchajcie, no nie wiem, ale razem, z jakąś konkretną osobą, bardziej tak to widzę, no to teraz, kochani, ten moment przychodzi i będziecie mogli zacząć robić to, co chcecie, albo rozbudowywać dalej to, co chcecie. Będą na to środki, będą tutaj na to oczywiście pieniądze, innymi słowy mówiąc. Coś, kochani, możecie, wiecie, możecie remontować, coś kupować, coś inwestować, coś, bo mam tutaj kartę, że wy się skupiacie bardzo mocno nad tym, żeby coś było Wam dane. I ja to tak mówię, wiecie, no, że na przykład remontujemy chatę, coś tam, kupujemy jakieś meble, cudawianki, ale nie musi być. To jest coś, co w pewien sposób gdzieś pokazuje, że Wy teraz zajmujecie się czymś, co ma w pewien sposób Wam coś dać. Co by to nie było, skupiacie się nad tym, wiecie o tym, że tego chcecie, idziecie do przodu, możecie to robić razem, możecie to robić osobno, ale głównie chodzi o to, żebyście miały jakiś zysk z czegoś, tak? Ci z Was, którzy, nie wiem, są z kimś skłóceni na przykład, to to teraz przychodzi po znaku, po nowiu księżyca w znaku raka, że ryby będą chciały coś naprawiać i będą miały szansę tej naprawy. Oczywiście alternatywnie może chcieć ktoś naprawiać coś z rybą, czyli załóżmy jakaś ze stron nachrzaniła coś i ryba będzie widziała, że ta osoba chce to naprawić, chce w pewien sposób gdzieś coś scalić, nie wiem, no doprowadzić coś do takiego ładu i składu, bo załóżmy było to coś tutaj, no nie halo, coś było zrujnowane i teraz jakaś osoba bardzo stara się pokazać to, że, no, że damy radę, że przeskoczymy te problemy, że naprawimy to wszystko, że zbudujemy coś zajebistego razem. Nowe projekty w pracy, czy też nowa w ogóle praca i tutaj pełne skupienie na tym dla takich ryb, które czekają za wieściami, no dobra, a co dalej z pracą, albo czy w ogóle coś z pracą? Tak, no to więc tutaj, słuchajcie, pracy jest bardzo dużo, skupiacie się na tym, ci, co chcą nowej całkowicie pracy, starają się o coś, może również Wam być, moi drodzy, to dane. Voilà! Słońca moje, no mamy całą dwunastkę zrobioną. Ja bardzo proszę Was w komentarzach o taką wzmiankę, czy po prostu gdzieś czujecie te karty. Pamiętajcie, że jeżeli nie pasuje znak urodzeniowy, To nie bierzcie go do siebie, absolutnie, po prostu absolutnie. Wówczas skoncentrujcie się na ascendentach Waszych, bo być może tam będzie dla Was jakiś bardziej konkretny przekaz. Słońca, tyle ode mnie. Widzimy się jutro na karcie dnia. Dzisiaj sobie już idę poodpoczywać, porzucać jeszcze troszeczkę karty prywatne i kochani buziaki, trzymajcie się.